Siemanko moi mili, z tej strony wasz ulubiony youtuber, czyli Kapitan Zgredek. Witam was na moim pokładzie, witam was w kolejnym let's playu z gry Kangurek Kao Runda druga. Powiem wam, że ten odcinek nagrałem już któryś raz z kolei, on już był nagrany, parę monet zebrałem, dużą część, zaraz wam powiem, o co chodzi, moi mili. Przejdźmy sobie escape, załadujmy gierę, stacja. Ja tu byłem w porcie, wracałem. Raz, że przegrywałem tutaj kupę razy, wiecie, jakie nienawidzę tych strzelających dupków. No, no, no. Raz, że nie znoszę tych strzelających dupków, wracam i przegrywałem. Dwa, że próbowałem sobie jak taki jełop, kurde, skakać. Dobrze wiecie, że tego nie pominę skakaniem. No ale przegrywałem to wielokrotnie. Udało mi się w końcu ten etap przejść za którymś razem. Tutaj oczywiście, jako że jestem ułomny, to zamiast strzelać w niego wielokrotnie na początku, to skupiałem się na skrzynkach, więc on wcale, kurde, nie obrywał. I ja padałem, jak się na nim zacząłem skupiać. Dobrze tylko, że tu jest życie tego statku, nie moje, nie? Dobrze o tym wiecie. Dobra. No ale z tym sobie w końcu jakoś poradziłem. W kolejnych etapach z kolei, moi drodzy, znaczy w kolejnych, po obejrzeniu tego nagrałem dwa odcinki z rzędu. Jeden zostawię, bo jeszcze jako w miarę to wyszło. Wow, wow, wow. Klawiaturę. Znów, kurde, klawiaturę. I wiecie co, jaki ja mam problem? Taki, że tej klawiatury nie słychać nic a nic, a w momencie, kiedy mówię, klawiatura się uaktywnia. No, ja wiem, że ona może nadawać na tych samych decybelach co ja, więc O B S i będzie ją łapał i jej nie wyciszę, taka prawda. Aczkolwiek jako, że ja mam dość tanią, jakąś profesjonalną klawiaturkę, to ona jest jednak dość głośna. I muszę się zapodziać w lepszą klawiaturę, nawet nie mechaniczną, bo ja nie jestem jakimś fanem. Dla mnie klawiatura może być zwykła, zresztą miałam styczność z mechanicznymi i powiem wam, że najlepsza klawiatura dla mnie to jest właśnie taka laptopowa, takie płaskie klawiaturki. Dla mnie nie musi być jakiegoś wymysłu z klawiaturami. Pomyślałam sobie, że kupię sobie Tracerka.
Stówka na Allegro. Podświetlany, ale płaskie klawisze, strasznie płaskie. No i to jest też plus, że one się nie niszczą, tak?
Kao! Dobrze, że już jesteś!
Dobra, etap ten skończyliśmy.
Udało ci się uwolnić zwierzęta z transportu w zimowej krainie!
Zaspoileruję wam, teraz będzie wyścig.
Hunter będzie wściekły! Dużo zebrałeś monet?
Czyli powtórka rozrywki z wyścigu z Reksia.
Tak, ale wciąż jest ich za mało. Nie szkodzi!
<laughs> Odnośnik będziecie mieli wyżej, w prawym górnym rogu.
Słyszałam o wyścigu, który ma odbyć się w porcie. Nagrodą jest tysiąc dukatów. Idź w stronę latarni morskiej, tam znajdziesz motorówkę.
Dobrze. No i tak jak mówiłem, no i przeglądałem to, było słychać tą klawiaturę. Teoretycznie mógłbym to zostawić, ja to wolę nagrać jeszcze raz, tak? Pośmiać się ze swojej ułomności. To raz, dwa, że oglądałem, powiem wam, jakąś tam część youtuberów, szczególnie tych, co grają w C S a lub w Minecrafta, bo tam to się raz używa właśnie klawiatury. zero na dziewięćdziesiąt, nie wiem czy mi... Może jednak mi zresetowało monety, wtedy będzie fajnie, wtedy będziecie widzieli wszystkie, gdzie są.
Naciśnij przycisk ataku, aby wystrzelić torpedę.
O! Zresetowało. Bo na przykład jak poprawiałem wam poprzedni odcinek.
Możesz strzelać tyle razy, ile zechcesz.
Nie. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Coś mi tu nie wy... Tak mi się wydaje, że mi tu nie wypala. Już wam powiem dlaczego. Bo to mi przychodzi, ja sobie poprawiałem etap z tym bossem.
Przerwałeś.
I teraz nam przychodzi do głębokiego oceanu, dlatego. Aczkolwiek, moi mili, moi drodzy, tak jak powiedziała nam pszczółka, po stacji mieliśmy wyścig. Wszystkie monety w nim zebrałem? Jestem hardcorem. Jestem hardcorem.
Na miejsca. Gotowi? Start!
O, taki wyścig małem, to popatrzycie sobie na wyścig. Oczywiście nie, tu w tych beczkach nie było monet. W te beczki jak pierdykniemy, to pierdykniemy. Powiem wam, że tutaj przez dwa okrążenia byłem czwarty. Udało mi się w trzecim nadrobić. I nie wiem, czy, czy widzicie, znaczy widzicie, widzicie na pewno. Na dole macie fioletowy pasek. Kolejna moja ułomność polegała na tym, że bystry zgredek nie łączy faktów, nie ogarnia co i jak i nie domyślił się, lubiąc gry wyścigowe, w szczególności Need for Speeda. To jest jeszcze gorszą porażką. Wow. Czy to jest po prostu tylko, o, kontrolem nitro. I tyle. A te fioletowe dokładnie takie O te kuleczki. To jest doładowanie nitro, moi drodzy. Skupię się trochę, bo jak tak dalej pójdzie, to ich nigdy nie dogonię. I wrócę do tego, co miałem wam mówić. A, tak daleko nie uciekli. To nie G T A, bo G T, w G T A, w tych kaskaderskich wyścigach online, jakbyście ich zgubili, to już byście ich nie doścignęli za cholerę. Chyba żebyście grali z lamusami. Albo nie ogorami. Takimi, jakim jestem ja. No to prawdopodobnie gdzieś by się rozpierdol... rozpierdaczyli. Kuźwa. Tak byśmy przeskoczyli, to to był skrót. To są różnego rodzaju skróty. Dawaj kało, dawaj kało. A w tej gierce, którą chcę wam nagrywać, Beyond Good and Evil, Good albo God. God chyba and Evil. God to dobry, God to Bóg. Nie pamiętam, czy tam było Good czy God, aczkolwiek bardziej do tytułu, do kontekstu pasuje mi God. No ale mniejsza z tytułem. To właśnie będzie dużo takich etapów, że będziecie sobie, będziemy sobie na takim pontonie pływać po takich rzeczkach. Coś jak Sycylia, tylko... Oj, tfu, nie Sycylia, tylko Wenecja. Tylko taka dość nowoczesna. Dobra, musimy go pokonać, bo to jest już ostatnie okrążenie. W lewo, gdybym pojechał, to był skrót. Spierdut. No, w ostatniej chwili nam się udało, ale liczy się efekt. Znaczy, no efekt, dobrze mówię. No i wracając, będzie dużo takich fajnych etapków. Będziemy sobie pływać.
Hej, zaczekaj! Usłyszałem od papugi, że pomogłeś wielu zwierzętom.
Pomóż i nam.
Nasz świat także potrzebuje twojej pomocy. Hunter wraz z ośmiornicą zatruwa ocean.
Na tym etapie z żółwiami to po prostu u mnie
Wszystkie żółwie, które im przeszkadzały, zostały zamknięte w klatkach.
co drugie słowo to było może nie niecenzuralne, ale Rage.
Pokonaj ośmioramiennego bandytę i uwolnij moich przyjaciół.
Lekki rage. Nie powiem, że nie, bo tak było. Dobra, i teraz tak. Tak jak mówiłem, przez to, że wam kolejny raz nagrywam, to ja sobie muszę powrócić do portu.
Nacz
Moi drodzy. W sumie ja jestem kapitanem, więc majtkowie? Marynarze? Piraci. Jestem kapitan, więc wy jesteście piraci.
Przerwałeś przygodę.
No. Czyli teraz tak, wracamy do niebezpiecznej rafy. To przyszedłem jeszcze przed tym głównym etapem, który musimy zaczynać. Zanim ogarnąłem, że tu się napędza spacją, to minął kolejny rok. No i tutaj nie ma tak, że przytrzymacie spację. Tu musicie spację cały czas trzymać. Także nie, tfu, co ja mówię? Co ja gadam? Co ja gadam, co ja plotę?
Kao, żeby mnie uwolnić, musi...
Chciałem powiedzieć, że spację musicie tutaj cały czas klikać, więc ewidentnie było mi tą spację słychać. Tym bardziej jak mówiłem, naparzanie jak z odcinkiem z szamanem. <laughs> Na czymś skończyłem. Coś wam mówiłem, no ale mam sklerozę. Kurde. A, to chyba tutaj, dobra. Patrzcie, jaką ja mam sklerozę. To było dziesięć faktów o mnie, tu macie jedenaście. Ja mam straszną pamięć. O, dobra, mamy. Musimy sobie, moi drodzy, wsiąść na tą pierdziawkę. Podobny etap jak z Raymanem, tylko że tam sobie skakaliśmy po rakiecie z nogami. Chłe, chłe, chłe. Pewnie domyślacie się, co już mamy zrobić. Czytać, puścić rakietę tu.
Płyń za mną.
I teraz mamy płynąć za żółwiem.
Otworzę właz, abyś mógł przedostać się dalej.
Biedny los tego żółwia, jak będzie tak robił za klucz, kurde. Dobra, o Beyondzie skończyłem. W takim razie pamiętam, bo... Fuck. To jest po prostu tak zepsute celowanie, że to... Tak, pewnie wiele... Kurde.
Jakbym był znanym youtuberem, to bym napisał teraz, znaczy napisał, powiedział, że piszcie w komentarzach, zgadujcie, gdzie przegrywałem. Ale prawda jest taka, że nie jestem dużym youtuberem i tak mi nikt nie skomentuje. <laughs> Smutek i żal. Dlaczego? No tak na poważnie. To oczywiście w etapie z rybami przegrywałem milion razy. Tu też, bo wpie... że dyczałem się na te wiatraki. Jak patrzę na te wiatraki, to mi się przypomina film taki, nie wiem czy oglądaliście. Tango i Cash. Stary, z Sylwestrem Stallonem i tym. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Mm. Tam był właśnie taki wiatrak, oni go zatrzymywali, bo musieli się z więzienia wydostać. Byli policjantami niewinnie skazanymi, wrobionymi w sensie. Wracając, oglądałem wielu dużych youtuberów, yy, gamingowych oczywiście, tak, bo to na przykład taki ziemniak, który nie gra, no to słabo by było, żeby walił w klawiaturę, ale yy, kanałów z C S-em, kanałów z Minecraftem i w sumie nie tylko dużych, bo małych też. I powiem wam, że na wielu, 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 wielu kanałach tych słyszę tą klawiaturę, tak? Tylko może nie tak głośno jak moją, dlatego mówię, muszę sobie kupić jakąś lepsiejszą, cichą najlepiej, bo mówię, ja to jest fanem jakichś tam mechanicznych wynalazków nie jestem i wolę się przełożyć do tego, żeby była cicha. Tam, tu powiem wam szczerze, że nie pamiętam, czy coś było. Było coś w tych, tym, tej skrzynce. Tylko kurde, nie powiem wam, bo nie pamiętam co. Patrzcie, patrzcie, ja w to strzelam, a ta ryba nie pada. Te ryby są po prostu przeklęte. Nie wiem, to ryby trupy, które już chyba i tak nie żyją, więc ich nie zabiję. Dawaj, Kao, dawaj.
Tutaj godzinę jeszcze szukałem, bo jestem ślepy nawet w okularach. Powinienem sobie kupić binokle, jakieś takie wielkie, jak koło od samochodu. I nie znalazłem. Znów nie <laughs> znajdę. No bo jednak ułomność to jest ułomność, jej się nie pozbędziecie. Wejścia, które jest tutaj, moi drodzy, czyli obok. I szukałem go kolejne pół godziny, oczywiście z zamiarem wycięcia tego. A może jednak źle płynę? <laughs> Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Ej, ludzie, ja chyba wracam. No a jakże, pewnie, że tak. Jezu, co za fail. Powiem wam, że nagrywam szesnaście minut. Wow, zaraz życie stracę. Powiem wam, że nagrywam już szesnaście minut. A wyobraźcie sobie, ile ja to nagrywałem ze zbieraniem wszystkich monet, monet i diamentów. Dukatów, diamentów. No. Upośledzony, nie? Upośledzony poziom hard, kurde, moi mili. Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie to jest wejście, naprawdę. Chcę się skupić, chcę popad-, poszukać, ale nie wiem, po prostu nie wiem. O Jezu święty, nie mówcie, że to będzie to. Wiecie, sam sobie zaraz zrobię face, face palma. To jest po prostu... Ale to jest ułomność taka, że to jest głowa mała, naprawdę. Wal w to. Jak, jak ja mogłem tego nie znaleźć? Kurde, przyszedłem z... Teraz patrząc z lewej. Z prawej, kurde, mam wejście i... Chciałam wam nagrać taką gierę. Nie wiem, czy kojarzycie, Crazy Machines się nazywała. Tam rozwiązywaliście zagadki, jak przy-, żeby przejść etap. Jakieś tam różne bloki, żeby piłka wpadła tu i tu. Układanie mechanizmów, różnych schematów.
I tą grę przechodziłem. Utknąłem w jakimś tam etapie. Ała. Utknąłem tam w jakimś etapie, jak byłem mały. Ale teraz to ja bym po prostu tylko się zbłaźnił. Naprawdę. Tak, w walce z tą... Chciałem powiedzieć kałamarnicą, to jest ta. Pluskwa, nie... Dramat, dramat, jak ona się zwie? Ta, kurde. Płaszczka, dokładnie. Ona zabiła takiego podróżnika, który zwiedzał Afryki, dzikie zwierzęta, oceany i tak dalej, i tak dalej. Kurde, głaskał krokodyle, pływał z rekinami, Steve Irwin się nazywał, a zwykła płaszczka go zabiła, bo wbiła mu ten swój kolczyk na końcu. Dobra. Ja tam jestem tchórz. Mam gdzieś tą płaszczkę. Poczekajcie, jeszcze tylko coś zaraz sprawdzę, bo miałam mówić, że ją ominę. Celowanie jest niby kontrol. A jakoś nie mogę w nią wycelować. No, płyń, kao, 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 płyń. Run, Forrest, run. O. Umiem. Jezu, jakie to jest zepsute sterowanie, Boże, naprawdę. Nie, kurde. Ja ją pominąłem, jak nagrywałem wtedy, powiem wam. Poddałem się po prostu. Jestem cykor i uciekłem, jak taki kurczaczek, ku, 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 kuryku. Ale... Nie, ja jej nie popuszczę, koniec. Ja jej nie chcę popuszczać. Nie, to się nie da inaczej jak sterować. To jest to uciążliwe, że w takich momentach ja muszę sobie przekładać tą prawą rękę na wsada, bo ja jednak nie przejdę tego. Nic jej nie dostałem! Pierdzieliłem się, żeby pokonać tą płaszczkę i nic jej nie dostałem. No co za... chamstwo! Twórcy, jak wy tak mogliście?
Dobra, następnym poziomem będzie już, tak jak wam wspomniałem, Głęboki ocean.
Naciśnij przycisk ataku, aby wystrzelić torpedę.
A wy naciśnijcie przycisk subskrypcji po to, żeby zobaczyć następny odcinek. A tak, moi mili, na poważnie, jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie. Ja was zapraszam do następnego odcinka z gry Kangurek Kao Runda druga. Jeśli wam się podobało, zostawiajcie łapki, komentujcie. Ja się z wami żegnam, wypraszam was w mojej łodzi. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.